Hej, w dzisiejszych czasach, kiedy już ludzie mają bardzo duże zaufanie do zakupów online, szczególnie na Allegro, kiedy jest to w zasadzie ich codziennością, sztuką i naszym zadaniem przy sprzedaży na Allegro nie jest namówienie ich do tego, żeby kupili u nas na aukcji, tylko samo to, żeby w ogóle tą aukcję zauważyli i żeby na nią weszli. Ponieważ dzisiaj kupujący wchodzą na aukcję nie po to, żeby sobie oglądać, nie po to, żeby się zastanawiać, tylko po to, żeby już kupić. Znalazłem takiego screena z mojego Allegro sprzed kilku lat, gdzie właśnie mam jakieś tam y, statystyki sprzedaży. I tak jak tutaj możecie zauważyć na tym screenie, mamy czterdzieści sześć wejść i sześć sprzedaży, czyli co ósme wejście na aukcję kończy się y, zakupem. Ale na, dalej mamy już tylko dwa zakupy na sto dwadzieścia pięć, następnie y, mamy już tylko jeden zakup na daną tą ilość wyświetleń. To daje tutaj raczej kiepską średnią, no oprócz tej jednej, która, tej jednej na samej górze, która się wyróżnia, gdzieś w okolicach ośmiu, i śre-, a średnia z tych wszystkich wejść to jest aż dwadzieścia siedem, czyli średnio dwadzieścia siedem wejść na aukcji na zakup. Natomiast dzisiaj nie jest już sztuką to, żeby namówić kogoś, żeby u nas kupił, tylko to, żeby w ogóle wszedł na naszą aukcję. Innymi słowy, jeżeli będziemy mieć wejścia na naszą aukcję, to po prostu ta sprzedaż się będzie pojawiać. Oczywiście będzie to na pewno zależeć też od innych czynników, takich jaką będziemy mieć cenę oraz jak będzie wyglądać ta cała oferta. Niemniej dzisiaj na stosunkowo mniej wejść na aukcję mogą być sprzedaże. Mam w tej chwili aukcje, na których co trzeci, co trzecia, czwarte wejście na, na daną aukcję kończy się sprzedażą. Zaproszę Was teraz na ekran komputera, gdzie pokażę Wam na jednym z moich kont na Allegro, jak to mniej więcej dzisiaj się plasuje. Policzymy sobie średnią, co ile tak mniej więcej wejść na aukcję musi być, żeby była sprzedaż.
Ok, rzućmy sobie okiem tutaj na statystyki na jednym z moich kont. To są statystyki z trzydziestu ostatnich dni. I co my tutaj mamy? Ja już sobie tu podliczyłem, jaka jest mniej więcej średnia na, na tych poszczególnych aukcjach. I tutaj mamy siedemset osiemdziesiąt jeden wizyt, sto osiemnaście sprzedanych. I tutaj średnia wynosi około siedem wejść, tak? Czyli co siódme wejście, y, mamy tutaj sprzedaż. Dalej mamy sto pięćdziesiąt pięć i sprzedanych dziewiętnaście. Tutaj jest osiem, y, czterdzieści siedem, dwanaście to jest cztery. No to zresztą, zresztą tutaj już widać, tak? czterdzieści sześć, jedenaście to już łatwo sobie policzyć, to też jest około cztery, czterdzieści cztery, jedenaście to też jest około cztery, czyli tak naprawdę bardzo fajna sprzedaż jak na takie wejścia, z tym, że tutaj no na przykład widać od razu też, że jest tutaj wyróżnienie. Przy wyróżnieniu oczywiście wiadomo, że jest i większa prowizja, ale też i większe prawdopodobieństwo tych wizyt. siedemdziesiąt sześć na dziesięć, no to tutaj wychodzi prawie osiem, sześćdziesiąt trzy na siedem, no to mamy dziewięć, sześćdziesiąt cztery na siedem, no to też jest dziewięć, czterdzieści trzy na siedem, yy, tutaj mamy sześć, czterdzieści osiem na siedem to mamy siedem, trzydzieści siedem na sześć to jest sześć, No tutaj wizyt cztery, sprzedano pięć, ale jak sprawdziłem sobie tutaj po prostu jedna osoba kupiła te pięć sztuk, to tutaj możemy tego nie liczyć, albo liczyć jako jeden. Jedna sprzedaż na cztery wizyty to i tak ok. szesnaście na pięć to mamy trzy, tutaj będzie cztery, tutaj będzie dwanaście, tutaj też będzie czternaście, tutaj mamy jakieś tam siedem i tak dalej. Tu mamy dziesięć, siedemdziesiąt cztery na cztery. Tutaj będzie też około, tutaj będzie praktycznie dziewiętnaście, tak? Czyli na dziewiętnaście wejść yy, jest jedna sprzedaż, czyli tutaj wy-, wypadałoby coś sprawdzić, czy tu nie ma coś, czy tu nie, nie wypadałoby coś na przykład poprawić tej aukcji. Yy, tutaj mamy dwadzieścia dwie wizyty i cztery sprzedaże, no czyli znowu około pięciu. I teraz średnią z tych właśnie tutaj dwudziestu aukcji, które, które Wam pokazałem, to jest około siedem. Około siedem yy, wejść, żeby była sprzedaż na Allegro. Myślę, że tutaj bardzo dużo zależy na pewno od tego, czy robimy jakąś promocję aukcji. Na pewno przy aukcji wyróżnionej będzie więcej tych wejść. Yy, natomiast oczywiście wiadomo, że wtedy mamy większą, większą tą prowizję, no i nie, nie przy każdej aukcji możemy sobie pozwolić na to, żeby yy, wyróżniać ją. Dlatego właśnie ten dropshipping na Allegro może być dobrym rozwiązaniem, ponieważ możemy wtedy wystawić więcej tych aukcji. Nie wyróżniać ich, a po prostu mieć jakąś tam y, mniejszą tą sprzedaż i stosunkowo y, też ograniczyć tą prowizję. Na pewno dużo też zależy, tak jak mówiłem, od tego, jaką będziemy mieć cenę, jaki w ogóle asortyment sprzedajemy, y, jak będzie wyglądać ta nasza oferta, czy będziemy mieć jakieś wyróżniki na tej aukcji, żeby się troszeczkę czymś jakoś różniła. Ale no jest to jakiś wskaźnik i pokazuje to, że tak naprawdę dzisiaj na stosunkowo niedużą ilość wejść można mieć tą sprzedaż, tak jak tutaj widzicie, średnia wynosi około siedem wejść. Tak więc jeśli chodzi o sprzedaż na Allegro dzisiaj, najważniejsze to jest w ogóle sprowadzić tego klienta na naszą aukcję. Oczywiście ta aukcja najlepiej, tak jak mówiłem, żeby była już troszeczkę ulepszona, poprawiona, żeby jakoś wyglądała, żeby też zachęcała do tego, żeby na niej kupić. Natomiast o wiele łatwiej dzisiaj jest, jeżeli już klient wejdzie na tą aukcję, no to stosunkowo co siódmy yy, może na tej aukcji Twojej kupić. Dlatego też może te ceny na przykład w płatnej reklamie, czyli w adsach na Allegro, yy, są takie wysokie, dochodzą powiedzmy do złotówki za kliknięcie, czyli za każde kliknięcie, które przekieruje na naszą, yy, na naszą aukcję na Allegro, musimy zapłacić, bywa tak, że i około nawet i złotówki, nawet i więcej. No niemniej właśnie ten ruch dlatego jest taki drogi, ponieważ jest też wartościowy, jak widać. Coś takiego jak strach w ogóle przed zakupem na Allegro nie istnieje praktycznie w tym momencie. Jest to bardzo bezpieczne i wszyscy wchodzą i wiedzą, że na pewno ten produkt otrzymają, jeżeli kupują go na Allegro. Tak więc myślę, że to jest taka statystyka warta zwrócenia na nią uwagi. Jaka jest Wasza średnia, może sprawdźcie i dajcie znać w komentarzach, ponieważ mając taką wiedzę, ile mniej więcej potrzebuje wejść na aukcję, żeby mieć sprzedaż. Możemy już sobie na podstawie tej wiedzy już sporo y, zdziałać, możemy zastanowić się nad właśnie nad adsami, czy warto w nie inwestować. Możemy sprawdzać, które nasze aukcje radzą sobie lepiej, które gorzej i ewentualnie te gorsze trochę poprawiać. No już można coś z taką wiedzą działać. Tak więc w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że film się podobał. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, napisz jakiś komentarz. No i widzimy się w następnym. Cześć!